Co oni tam robią? A, chyba grzybiarze. Tak, to są grzybiarze. Cześć. Cześć. Ej, wiesz, że ja widziałem po drodze grzybiarzy? Weź koszyk i pojedziemy, jak ja rozpakuję to. Ale co? Te wielkie kawały drewna. Drzewa. Brzozy. No, wreszcie mogę przetestować te pokrycie. Ja dobrze. Dż. Jedziemy, Eno. Ja jedziemy za chwilę. Ej, to tym nie jedziemy czerwonym, tylko białym. Ja, po co tamtym jechać? Nie, lepiej starszy. Ja, bo po co nowym jechać? Jak ten stary też se poradzi? Już większe błota niż tam były przejechane przez niego. No dobra. Zmieszczę się? Zmieścisz się. Tu się zatrzymajmy. Ja, no zamknij, bo w uwadze słyszałem kradzieże aut i najpopularniej to by, to były Toyoty. Ale to nie jest Toyota. Ja wiem, ale zamknij, bo kradzieże już się zdarzały i to cia... Dż. Dż.